Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dziś chciałem troszeczkę pofilozofować na temat A4 B8, które posiadam. A konkretnie chciałem Wam opowiedzieć o wadach, zaletach, problemach, jakie miałem z tym autem przez pół roku, bo pół roku już jestem posiadaczem. No i tylko to. Nie chcę Wam tu opowiadać ogólnych wad i zalet tego auta, bo możecie znaleźć pełno filmów na ten temat w internecie i różnie to tam ludzie opowiadają. Ja po prostu chciałbym powiedzieć tylko i wyłącznie na swoim przykładzie, jak u mnie to wyglądało, co robiłem, co mi się popsuło i tak dalej przez pół roku ostatniego użytkowania tego auta. No to dobra, nie będę więcej przedłużał. Zacznę może od usterek, jakie przez ostatnie pół roku użytkowania tego auta miałem. W sumie to auto nigdy mi się nie popsuło tak, żeby stanęło na drodze. Jedyną w sumie rzeczą, która mi się popsuła w tym aucie, odkąd je użytkuję, to był czujnik różnicy ciśnień w układzie DPF. Możecie zresztą to też zobaczyć na jednym z moich filmów, jak wymieniam ten czujnik. A jak to się stało? No po prostu zapaliła się kontrolka check engine po podłączeniu komputera. Okazało się właśnie, że to jest wina tego czujnika. Nie myśląc wiele, zamówiłem nowy zamiennik, który podziałał mi zaledwie może 2000 km i czujnik już się do niczego nie nadawał. Zamówiłem oryginalny, drugi. Nie pamiętam dokładnie sytuacji, ale jakoś tak wyszło, że ten czujnik nie zdążył do mnie dojść, bo wyjeżdżałem i kupiłem drugi używany, oryginalny, gdzieś na miejscu i ten czujnik właśnie zamontowałem i do dziś na nim jeżdżę, a nowy, który doszedł troszeczkę później, leży w schowku i czeka na swoją kolej, a do tej pory cały czas jeżdżę na tym starym, kupionym za jakieś śmieszne pieniądze, że tak powiem, ale do dziś nie mam z nim problemu, wszystko działa, także jeżdżę dalej. Następną rzeczą, którą robiłem przy tym aucie, to był silniczek wycieraczki tylnej. W sumie kupiłem to auto już z popsutym tym silniczkiem. Spryskiwacze nie działały. Okazało się, że silniczek jest zardzewiały w środku i w sumie przegnity, <laughs> można tak by powiedzieć. Zresztą też możecie to zobaczyć na jednych z moich filmów. Także to była kolejna rzecz, którą naprawiałem.
Z tym, że no właśnie tak jak wspomniałem, ta rzecz była już uszkodzona, jak kupiłem to auto. No i też nie oszukujmy się, jest to tam mało istotna rzecz, tak? Silnik wycieraczki tylnej, także bez tego też się idzie obejść. No ale chciałem Wam o tym też powiedzieć. No a następną rzeczą, którą można powiedzieć, że poprawiałem niż naprawiałem, była kierownica, którą odnawiałem i też możecie to oczywiście <laughs> zobaczyć w jednym z moich filmów. Chodziło tutaj bardziej o efekt wizualny niż przeszkadzanie w użytkowaniu czy coś takiego. Po prostu chciałem, żeby to ładniej wyglądało, a przy okazji wypróbować jedne z takich tańszych środków do regeneracji kierownicy. Byłem ciekawy, jak to będzie wyglądać i jak to będzie się sprawować. No i przy tej okazji mogę Wam też powiedzieć, że to było 2 czy 3 miesiące temu. Jak do tej pory to jestem z tego zadowolony. Kierownica wygląda dużo lepiej, a użytkowanie jest tak, jakby to było oryginalne. Także nic się tam nie dzieje. Jak najbardziej, jeśli chciałby sobie ktoś odnowić tak kierownicę, jak najbardziej to polecam. No i chyba to by były wszystkie rzeczy z takich, które musiałem naprawić w tym aucie. Reszta rzeczy, które zrobiłem, były to tak zwane rzeczy serwisowe. Nie wiem, czy tak to można powiedzieć. No chodzi mi tutaj właśnie o wymianę między innymi rozrządu, czy tego imbusa, zabieraka w pompie oleju, z którego te silniki słyną. No ale może zaczniemy od rozrządu. Oczywiście, jak większość, rozrząd też możecie obejrzeć na moim kanale. Jest instrukcja, jak ten rozrząd wymienić, jak ja to robiłem. No powiem Wam tyle, że kupiłem rozrząd oryginalny, kosztował mnie około 600 kilka złotych, między 600 a 700, nie pamiętam teraz dokładnie. No plus do tego doszedł pasek osprzętu, w późniejszym czasie też rolka alternatora, której no nie wymieniłem od razu, też mogłem zrobić, ale to można zrobić później. Zresztą jak śledzicie mój kanał, możecie to zauważyć, że wymieniałem później. Jest to do wymienienia bez większych problemów. I także rozrząd, tak jak wspomniałem, na oryginalnych częściach, koszt około, przyjmijmy, 700 zł. Oczywiście wymiana mnie nic nie kosztowała, bo robiłem to sam i przy okazji zrobiłem dla Was film, no dzięki któremu też możecie sobie to sami zrobić. Następną rzeczą była właśnie wymiana wcześniej wspomnianego imbusa, zabieraka pompy oleju.
Film od niedawna również do obejrzenia na moim kanale z wymiany tego. Koszty, jakie tam poniosłem, w filmie zresztą mówiłem, gdzieś około 200, troszkę ponad 200 zł może. Z tym, że właśnie no wymiana do lekkich nie należy, troszeczkę tam trzeba się narobić, na pewno kilka dobrych godzin. No ale oczywiście wymiana mnie nic nie kosztowała, bo robiłem to samemu. Także liczy dla mnie się tylko koszt części samego tego zabieraka i kilku narzędzi, których musiałem tam dokupić, żeby to wymienić. Zresztą możecie zobaczyć to też na tym filmie, także zapraszam też do obejrzenia. No oczywiście też no wiadomą rzeczą jest, że kilka razy wymieniałem w tym aucie olej podczas mojego użytkowania. Było to chyba 3 lub 4 razy, nie pamiętam już dokładnie. No ale olej to już chyba tak naturalna rzecz, że o tym wspominać nie trzeba. No i chyba to by było tyle, jeśli chodzi o rzeczy, które robiłem przy tym aucie mechanicznie. Na moim kanale też możecie zobaczyć dużo filmików z kodowania, tak zwanego doposażenia. Oczywiście wszystko, co tam widzicie, no może nie wszystko, ale większość rzeczy sobie też aktywowałem przy pomocy programu VCDS. I jak wiecie, można tam sobie dużo fajnych i ciekawych rzeczy odblokować, które czasami fabrycznie są zablokowane. Jeśli chodzi o spalanie, to również w jednym z moich filmów możecie zobaczyć mniej więcej, jak to spalanie wygląda. Powiem Wam też, że większość, w sumie 90-95% mojej jazdy tym autem jest to trasa, autostrada, także spalanie bardziej, można powiedzieć, autostradowe. Do prędkości 160 zazwyczaj tyle jeżdżę na tempomacie. Jak widzieliście właśnie w jednym z moich filmów, między 6 a 7 litrów. Oczywiście zależy to od wagi auta, ile osób jedzie, czy też pogody, wiatru, czy czegoś takiego. Także między 6 a 7 litrów takie spalanie to auto ma przy tej prędkości właśnie, której Wam powiedziałem, około 160 km na godzinę. Jeśli chodzi o wygodę, wyciszenie, to w sumie też nie mogę chyba nic złego powiedzieć na ten temat. Ogólnie nie jest tak źle. Fajnie się tym jeździ. Dosyć dobrze wyciszone. Przy wyższych prędkościach praktycznie silnika diesla w ogóle nie słychać. Słychać go tylko przy niskich prędkościach, przy rozpędzaniu się. Także no jestem też dosyć zadowolony z tego. Krótko mówiąc i podsumowując jeszcze raz wszystko, ogólnie jestem zadowolony z tego auta.
Kupiłem je z myślą o tym, że no będę miał mniejsze auto niż Audi A8, no wiadomo, nie da się tego ukryć. Ale ogólnie jestem zadowolony przede wszystkim z nowości, że tak powiem, technicznych, które to auto posiada właśnie, no bo wcześniej w A8 no takich rzeczy nie było, jak tutaj tak zwanych bajerów. Tutaj jest tego troszeczkę. Jeśli chodzi o części i o obsługę, myślę, że tu jest podobnie, nie ma jakiejś tam wielkiej różnicy. Jeśli chodzi o ceny części, bardzo podobnie. Na pewno mam jeszcze kilka rzeczy do zrobienia, takich serwisowych właśnie, typu wymiana klocków, czy niedługo właśnie wymiana oleju w skrzyni, bo do tego się właśnie przymierzam, kompletuję już sobie narzędzia, urządzenia, także niedługo będzie można obejrzeć film również z wymiany oleju. Także no nie wiem, czy ten film się komuś podobał, czy się nie podobał. Mam nadzieję, że warty obejrzenia. No i chyba to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie filmu, dzięki za oglądanie w ogóle wszystkich moich filmów na moim kanale. Oczywiście cały czas Wam te filmy polecam. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. No i trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.